Z wizytą do Lubania przyjechał zastępca burmistrza miasta Kamenz w Niemczech, aby rozmawiać o współpracy. Oba miasta należą do Związku Sześciu Miast Łużyckich.
Ich freue mich, dass wir heute hier in Lubań sein können.
Cieszę się, że mogłem przyjechać do Lubania.
Und das ganz eigentliche Ziel ist, dass wir uns wünschen, dass die Beziehungen zwischen den Städten Lubań und Kamenz sich etwas vertiefen und auch vielleicht in der Bevölkerung noch etwas mehr Anklang finden, als es bisher gewesen ist.
Celem dzisiejszej wizyty jest bliższe poznanie miasta Lubania, ale przede wszystkim rozszerzenie współpracy kulturalnej między naszymi miastami.
Rok temu byliśmy w Kamenz, mogłem zobaczyć miasto i to, co miasto prezentuje, także jest to swoista rewizyta i myślę, że dalsze działania będą konkretniejsze.
Dziękuję bardzo. W trakcie wizyty zastępca burmistrza Kamenz zwiedzał miasto, najważniejsze zabytki, przyglądał się także działaniom inwestycyjnym w mieście.
Myślę, że ta wizyta też jest zaczynkiem do rozmów przed nowym okresem programowania. Wiadomo, że środki na pogranicze polsko-niemieckie będą, jak stwierdziliśmy przy rozmowach wcześniej w gabinecie burmistrza Słowińskiego, że Kamenz i Lubań najbardziej są oddalone od siebie. To może byłby to dobry czas, żeby współpraca była jeszcze mocniejsza niż jest obecnie.
Jeśli chodzi o nasze kontakty z miastem Kamenz w ramach Związku Sześciu Miast Łużyckich, to nawiążę też do przeszłości, która była bardzo atrakcyjna i z której korzystaliśmy, szczególnie ze środków z Euroregionu Nysa, jak także i z innych środków unijnych. Nasi artyści byli na wielu różnych plenerach plastycznych. To był taki program pomiędzy Nebelschütz a miastem Lubań, ale tam właśnie też uczestnikami tych plenerów byli artyści z całej Europy.
Miasto Kamenz w Niemczech i Lubań chcą teraz kontynuować współpracę m.in. na polu kultury.